sto procent creatine monohydrate, kreatyna. sto procent creatine monohydrate to sto procent czystej farmaceutycznie zmikronizowanej kreatyny. Odżywka jest podstawowym suplementem pomocniczym w rozwoju siły i masy mięśniowej dla sportowców, kulturystów i siłaczy. sto procent creatine monohydrate to bardzo silna, tania i niesamowicie skuteczny anaboliczny suplement wykorzystywany w fitness oraz kulturystyce. Dzięki zastosowaniu wysokiej jakości kreatyny, jaką jest sto procent creatine monohydrate, można uzyskać znaczący wzrost siły. Skuteczna i silna odżywka sprawia, że trening staje się bardziej intensywny i efektywny, a mięśnie mniej zmęczone. Mięśnie, które pracują, czerpią energię z rozpadu A T P, inaczej adenozynotrójfosforanu, są nośnikiem energetycznym dla różnych procesów życiowych, a szybką odbudowę A T P gwarantuje właśnie kreatyna zawarta w suplemencie. Jedna porcja creatine monohydrate zawiera pięć gramów czystej kreatyny. Regularne stosowanie kreatyny firmy Superior czternaście zapobiega przedwczesnemu pojawieniu się kwasu mlekowego oraz skraca czas regeneracji po treningu czy zawodach. Jesteś biegaczem? sto procent creatine monohydrate to produkt właśnie dla Ciebie. Kreatyna zawarta w odżywce znacznie zwiększa wytrzymałość biegową. Monohydrat kreatyny firmy Superior czternaście suplement to idealna odżywka dla wszystkich uprawiających intensywnie sport niezależnie od dyscypliny. Efekty suplementacji widoczne są już po zaledwie kilku dni stosowania kreatyny w proszku. Dzięki sto procent creatine monohydrate mięśnie stają się większe. Kreatyna jest popularna wśród osób aktywnych jako dodatek do diety z uwagi na jego zdolność do służenia jako źródło energii, w szczególności w trakcie intensywnego wysiłku fizycznego. Sportowy suplement diety wspiera regenerację po wysiłku. Kreatyna jest syntetyzowana w wątrobie i przechowywana w dużych mięśniach, w tkankach sercowych i szkieletowych. Preparat sto procent creatine monohydrate przeznaczony jest dla osób, którzy dążą do rozbudowy masy mięśniowej i zwiększenia ich wytrzymałości i odporności na zmęczenie. Suplement zawiera wysokiej jakości monohydrat kreatyny. Monohydrat kreatyny jest to cząsteczka kreatyny połączona z cząsteczką wody. Stosowanie sto procent creatine monohydrate zapewnia niezwłoczną poprawę wydolności organizmu, dzięki czemu długie oraz silne treningi przyspieszają budowanie mięśni oraz przyczynią się do zmniejszenia ilości tkanki tłuszczowej. Nawet przy pierwszym stosowaniu kreatyny możesz uzyskać od czterech do sześciu kilometrów beztłuszczowej masy mięśniowej. sto procent creatine monohydrate charakteryzuje się niezwykłą czystością. Produkt został opracowany w ściśle kontrolowanych warunkach laboratoryjnych z wykorzystaniem najczystszych składników. Monowidzian kreatyny jest szeroko stosowany w sportach siłowych, kulturystyka, wytrzymałościowych i szybkościowych. Kluczowe cechy, które charakteryzują sto procent creatine monohydrate. Chroni przed niebezpiecznym katabolizmem mięśniowym. Zwiększa siłę i masę tkanki mięśniowej. Dostarcza mięśniom kreatyny bezwodnej o najwyższym stopniu przyswajalności.
Zwiększa wytrzymałość i odporność mięśni na zmęczenie po intensywnym treningu. Wiele badań dowiodło, że kreatyna zawarta w sto procent Creatine Monohydrate Superior czternaście suplement jest najbardziej efektywnym środkiem zwiększającym wytrzymałość mięśnie. Szukasz sprawdzonego produktu, dzięki któremu możesz osiągnąć spektakularne efekty? sto procent Creatine Monohydrate to produkt dla Ciebie. Dawkowanie. Zmieszaj jeden E Y Z K R równe jeden porcji, pięć gramów z sokiem owocowym lub z wodą. Można pić w ciągu pierwszych siedmiu dni trzy porcje, piętnaście gramów dziennie przed i po treningu. Potem można pić dziennie tylko jeden porcję. Stosować tylko w dni treningowe i dni zawodów. Informacje. Przechowywać w miejscu niedostępnym dla małych dzieci. Zalecana dzienna dawka nie powinna być przekroczona. Suplement diety nie zastępuje zróżnicowanej diety. Nie nadaje się dla dzieci, młodzieży, kobiet w ciąży i matek karmiących. Przekroczenie zalecanej dziennej dawki może powodować działania niepożądane. Przerwać w przypadku bezsenności, drżenia, zawrotów głowy, silnych bólów głowy, trudności w oddychaniu. Nie stosować razem z innymi stymulantami. Informacje dla alergenów. Może zawierać śladowe ilości mleka, soi i białka jaj, orzechy, orzeszki ziemne, zawiera gluten. Informacja dla sportowców. Ze względu na szczególne ograniczenia organizacji sportowych przed użyciem tego lub jakichkolwiek suplementów diety, wskazane jest, aby skonsultować się z lekarzem lub odpowiednimi organami. Uwaga! Ten produkt jest jako suplement diety, zawiera łyżkę serwująca. Nie należy spożywać, gdy produkt jest zgnieciony lub brakuje plomby. Podczas transportu może pojawić się osad. Wilgotność może powodować zbrylanie oraz utratę barwy. Przechowywać w suchym i chłodnym miejscu, poza zasięgiem dzieci. Wyrzucić po upływie daty ważności.